Jestem w Raffelsie na spa z Ukrainką. Dresik Nike, łańcuchy za milion. Karta Lyca, mój plug to Emilio. Z dragów hajsy, nie karmiony pizdą. To wy kurwy mi obrzydziliście hip hop. To nie rap, to bandziorka i real talk. To wy kurwy mi obrzydziliście hip hop. To nie rap, to bandziorka i real talk.
Ej, ej. Będę chciał, to cię potnę. Łeb rozjebię młotkiem. Mogę zrobić z ciebie kotlet. Dawaj, będzie fajny content. Touchdown nowy sort wszedł. Piątek, podjeżdżamy Porsche. All black, topless. Ściągam dach, ona ściąga spodnie. Przyczajony znów za czarną szybą. Pod fotelikiem dziecka jest kilo. Kierowca ujarany jak warzywo, wyjebany w kosmos jak NASA pilot. Biorę cię na jedną noc. Jeden nos, drugi nos. Mąka jak do pizzy to Domino's. Brudny sos.
Jestem w Raffelsie na spa z Ukrainką. Dresik Nike, łańcuchy za milion. Karta Lyca, mój plug to Emilio. Z dragów hajsy, nie karmiony pizdą. To wy kurwy mi obrzydziliście hip hop. To nie rap, to bandziorka i real talk. To wy kurwy mi obrzydziliście hip hop. To nie rap, to bandziorka i real talk.
To nie rap, bo raperzy to pizdy. To styl życia chłopaków z ulicy. To nie glam rap i pod postem wpisy. Na stronie Interpol kończę listy. Wylatuję z nożem. O mój dobry Boże. Kiedy wyciągam dziewiątkę, ostre, chłopie, krwawią jak pipi w okres. Z krajów trzeciego świata. To mój Achi, Hakim i Hasan. Potrzebna praca, potrzebna wypłata. Daję im adres twojego mieszkania.
Jestem w Raffelsie na spa z Ukrainką. Dresik Nike, łańcuchy za milion. Karta Lyca, mój plug to Emilio. Z dragów hajsy, nie karmiony pizdą. To wy kurwy mi obrzydziliście hip hop. To nie rap, to bandziorka i real talk. To wy kurwy mi obrzydziliście hip hop. To nie rap, to bandziorka i real talk.